Siema, dzisiaj otworzę sobie paczkę od Bogdana Gawlika. w w w kropka bogdan gawlik kropka p l. Nie przedłużam, otwieram. Ostatnio dużo filmów z paczek jest, ale ja zamawiam, więc postanowiłem, że nagrywam. To jest jakaś chyba, to jest, a to zamówiłem. To od razu będę mówił, jak to się nazywa. Wyciągam. Już widzę, że fajne rzeczy zamówiłem. Pierwsze, nie patrzę, tylko wyciągam. Oczko pawia. O, i to jest takie długie, bo wcześniej to było takie króciutkie. To jest długie. To zostawiam. O. Bażanta. Trzy pióra tu są. A nie wiem, zobaczę. Albo dwa, albo trzy pióra są. To są bażanta? Tak. Takie czarne. Do nimfek, ogonki jakieś. Do jakichś suchaków. Dwa pióra. O, tego mi brakowało. Czerwona, czerwony jedwab. Gruby, to najważniejsze. No. Gruby, czerwony jedwab. Dalej. Szenil. Fajny. Ile to jest? Nie, nie wiesz chyba ile metrów. Ale, ale szenil. Fajny, bo tak połyskuje tu złoty. O. Od razu schowam. O. Mm. Dalej. Co to? A, już wiem. Ogon, yy, ogon lisa.
Tylko wylatują te, te futra, czy jak to się tam nazywa. Schowam naśmiecę na stole. Tutaj oczka. Ile ich tu jest? A ich tyle jest, myślałem, że ich jest więcej. cztery, osiem, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia. A, myślałem, wydawało się, jakby ich było dziesięć. Dalej to na koniec. C D C, pół grama. Kończyły mi się, więc domówiłem. Co to jest? Czerwony dubbing. W sumie to nie jest bardziej, to nie, w sumie to nie jest bardziej dubbing, tylko takie włókienka czerwone. O, no, zła ostrość. Takie włókienka same są w spektra dubbingach. Takie czerwone włókienka. To na koniec. Body stretch, ale w wersji takiej folii. Fajny. Matowy. Dziwnie pachnie. Mm, tutaj, o, nawlekarka. To potrzebowałem, bo chciałem przewlekać i się męczyłem z tym. Teraz po prostu. O, taka ładna. Główki mosiężne, złote. Ile tu jest sztuk? dwadzieścia pięć. dwa osiem milimetra. I to, co na co czekałem najdłużej, czyli tułowiki do jętek. To jest taki kolor. Hmm. Hemingway. No to wyciągnąć muszę. Wyglądają bardzo ładnie. Nie wiem, czemu taki kolor zamówiłem. Pięć sztuk. Naprawdę bardzo ładne.
I do tułowików skrzydełka takie malutkie. Też Hemingway. Hemingway, nie Hemingway. O, ten kolor by był lepszy. Nie wiem, czemu ten wziąłem. Chyba trochę za duże. A, może się przytnie. O, coś pomyślę. Oczywiście byłbym sobą, gdybym nie zamówił złego koloru. Będę musiał żółty zamówić. Ale jak mówię, nie byłbym sobą, gdybym, nie, gdybym zamówił dobre. <laughs> Wyjdzie to z tego? Chyba nie wyjdzie. Przylepiło się. O, skrzydełka. To jest rozmiar. Nie wiem, jaki to jest. Nie wiem. Skrzydełka. Jak to trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście. osiemnaście skrzydełek. Nie będę ich teraz wyjmował. No. Fajnie. No. Do zobaczenia.